Warsztat.
Może Kudłaty i Scooby znaleźli więcej niż my.
Wchodzimy tutaj?
Wygląda na jakiś warsztat.
Może wreszcie coś tu znajdziemy.
A, wszędzie pełno smaru. Wyjdźmy stąd.
Zaczekajcie, znaleźliśmy nowy trop.
O czym mówisz?
To jest świeży smar, a te narzędzia były używane niedawno. Zaczekajcie!
Fred, co się dzieje?
A skąd mam wiedzieć? Ściągnijcie mnie na dół.
Ale jak?
Poszukajcie jakiegoś guzika, którym to można opuścić.
A jak ma wyglądać ten guzik?
Velmo, musisz się sama domyślić.
Mechanika nie jest moją specjalnością.
To znajdźcie Kudłatego i Scoobiego i to szybko!
Mam nadzieję, że ich znajdziemy.
Czuję się jak ryba na haku.
Hangar spadochronowy.
Zastanawiam się, gdzie są dziewczyny i Fred. Musimy ich ostrzec przed tym straszydłem. Ciekawe, co jest tutaj. Co to?
Kudłaty! Duch!
Gdzie?
Tam!
O, duch!
Tak, duch!
Velmo, patrz!
Coś takiego! Jeden z tych duchów ma pazury.
O, cześć! Nigdzie nie mogliśmy was znaleźć.
Przebiegliście tuż obok nas.
Co was tak wystraszyło, głuptasy?
Gdzie jest Fred?
Można powiedzieć, że Fred sobie wisi.
A?
Chodźcie, trzeba go czym prędzej ściągnąć.
Masz szczęście, że cię ściągnęliśmy. Mogłeś jeszcze wystraszyć tego ducha. <laughs>
Przestańcie się wygłupiać. Opowiedz, co widzieliście?
Tak, chcielibyśmy się wreszcie czegoś dowiedzieć.
Cóż, tamten potwór wyglądał dokładnie jak ten. Ojej, to on! Uciekajmy!
W tym wypadku Kudłaty i Scooby zrobili to, co należy. Uciekajmy!
Zatrzymajmy się, Scooby! Jadalnia? W innych okolicznościach mógłbym polubić to miejsce, ale i tak możemy tu się schować. Chodźmy. Coś podobnego, Scooby, popatrz! To kuchnia! A kuchnia oznacza żarcie. Czuję potworny głód, ale nawet jeżeli coś znajdziemy, to to będzie stęchłe i niedobre. No cóż, nie zaszkodzi i tak poszukać. Nic. Znalazłeś coś, Scooby? Scooby, znalazłeś coś?
Huh? Aha, a więc znalazłeś coś!
Oliwkę.
Jedna oliwka. Dobra, lepsze to niż pestka. Ej, a co to jest? Szynka kości kurczaka? Wiesz co, Scooby? Myślę, że ten ślad zbliża nas do rozwiązania tajemnicy.
Ślad?
Tak! Powiedz mi, po co potworowi z kosmosu oliwki, kurczak i szynka w lodówce?
Właśnie.
Powiedzmy to reszcie. O nie, to znowu on! Uciekajmy! Znajdź dobrą kryjówkę!
Automatyczna zmywarka naczyń.
O! Odwaliłeś kawał dobrej roboty, co, Scooby? <laughs> Ratuj się, kto może!